Siemano, witajcie w kolejnym już dwunastym odcinku vloga. E, dzisiaj nagrywam trochę szybciej, bo ostatnio sobie tak nagrywałem na ostatni moment w niedzielę rano, ale dzisiaj sobie nagrywam w sobotę. E, jeszcze, jeszcze kiedy jest widno, no już jest taka ewidentna złota polska jesień. Tydzień temu jeszcze aż tak nie było, ale no teraz to już naprawdę, naprawdę już taka jesień, jesień. Liści na ziemi mega dużo. E, a nagrywam szybciej, dlatego żeby skorzystać, bo za dwie godziny już będzie ciemno tutaj. Także szybko sobie nagram vloga, go zmontuję i na jutro będzie gotowy. A jutro rano jeszcze jadę grać w piłkę e, z chłopakami. Także no mógłbym, mógłbym się po prostu nie wyrobić czasowo, a chcę sobie nagrać na spokojnie. Jakiś rowerzysta jedzie. A chcę sobie nagrać na, na spokojnie, bez, bez pośpiechu. No i oczywiście korzystam z tego, że e, potem już sobie usiądę przy kompie i będę czekał na El Clasico do dwudziestej pierwszej. E, bo właśnie dzisiaj jest dwudziesty, mm, dwudziestego szóstego października, także El Clasico będzie oglądane. Nie pytajcie się mnie, komu kibicuję, po prostu lubię tak sobie obejrzeć po prostu jakiś, no jak jest jakiś fajny mecz w tych, że tak powiem, topowych ligach, no to oglądam sobie, co nie? Jak mam wolne. A, a tak to odnosząc się do a, komentarzy, znaczy do jednego komentarza z, po, z poprzedniego vloga, a ktoś się tam pytał, czy mogę e, nagrać jakiś gameplay z gry. A, ten komentarz miał dwa lajki, także może ktoś byłby tym zainteresowany, ale jest kilka problemów. Em, pierwszy problem, i to główny problem, nie mam trochę pod to kompa. Mój komp już nie jest najnowszy, znaczy ten P C do gier, którego wykorzystuję, jak chcę sobie pograć. E, no, jego G P U to jest G T X dziesięć pięćdziesiąt Ti, także no karta już, no dobra, można, może nie, chociaż nie no, że tak powiem, branży komputerowej rzeczy szy-, szybko się starzeją, także można powiedzieć, że to już karta wiekowa i nie jest najnowsza. E, a drugi, em, szczerze mówiąc nie wiem, czy miałbym to wrzucać jako osobny filmik, czy coś takiego. A, a poza tym trochę, znaczy się, usłyszałem opinię, bo właśnie powiedziałem to jednemu ziomkowi, że ktoś tak napisał komentarz i on powiedział, że ja bym się do tego nadawał. Tego nie wiem. Musiałbym, że tak powiem, przetrzeć szlaki, przetrzeć szlaki, jeżeli chciałbym coś takiego nagrywać.
Tylko że no właśnie, no jakbym naprawdę chciał coś takiego nagrywać, to już potrzebuję komputer taki naprawdę, naprawdę dobry, co nie? Także na razie, na razie nie. A, no i właśnie, mm, nie, raczej nie wrzucałbym tego z vlogiem, co nie? Bo to by burzyło jego hierarchię, co nie? Eee, no chyba, że nie wiem, chyba, że to byłyby takie zrywki ki-, kilkuminutowe. Tylko musiałbym się bardzo pilnować, bo gram w takie gry, gdzie powiedzmy mu może być jakaś mu-, muzyka i copyright, co nie? Może być, bo już raz tak miałem, już raz na jednym filmie, e, wrzuciłem filmik z siłowni i tam chyba w tle leciała piosenka Bruno Marsa i normalnie dostałem strajka, nie? Także, znaczy, no taki, że tak powiem, warning, że tam ograniczenia, e, że prawa autorskie tam to naruszyło, co nie? No i musiałem wyciąć po prostu dźwięk. Także nauczony, e, wstawię dzisiaj, bo dzisiaj wstawię dużo, e, z tego tygodnia, bo udało mi się nagrać, jak byłem na boisku w czwartek. Udało mi się nagrać, jak trenuję na siłowni, bo wczoraj siłownia o dwudziestej pierwszej dwadzieścia już się zrobiła pusta, to sobie nagrałem uginaj na biceps i wstawię jeszcze pozowanie. Także tutaj pozdrawiam Krzysia, bo bardzo chciał pozowanie, także no udało mi się nagrać to, to wstawię. Mm. E, udało mi się nagrać to wstawię. Także to właśnie odnosząc się do komentarzy. E, a w międzyczasie pykam tam te, tam w te G T A cztery powoli. Mało, bo mało, ale coś tam pogram. Um, I plan, no na weekend, no już to ostatnio mówiłem, znowu odpoczynek. Ale nie no, taki jednak odpoczynek fizyczny, psychiczny przyda się, jak cały tydzień studia, praca. No i jeszcze jakieś inne rzeczy wokół domu, wiadomo, no to zawsze coś się znajdzie do ro-, roboty, ale nie, nie można się zajechać. E, i, a właśnie, a temat, który chciałem poruszyć, że tak powiem, no, z tych po-, poważnych. A, w-, właśnie, jeszcze co do właśnie na-, nagrywania tych vlogów, bo tak zauważyłem, że nagrywając te vlogi zrobiła mi się taka hierarchia. Zaczynam gadać, trochę się odnosząc do, do tego, co było, trochę takiej pa-, paplaniny, potem, że tak powiem, temat, który jest, że tak powiem, poważny, że tak powiem, który chcę poruszyć, a potem znowu to zamykam jakąś paplaniną, co nie? No także taka hierarchia mi się zrobiła. No i na koniec ewentualnie jak coś nagram, to tam wstawiam na sam koniec, co nie? A... I teraz już, że tak powiem, nag-, nabrałem takiego flow. Możecie to, nie wiem, czy to od-, o-, odczuwacie, czy, mm, czy co, bo ja mam takie wrażenie, że już lepiej mi się nagrywa te vlogi. Już na początku było fajnie, ale z każdym razem jest łatwiej, nie? No i to udowadnia to, co ostatnio mówiłem, że początki są, są najtrudniejsze. Że nagranie pierwszego vloga to było, to wydawało mi się takie trudne i tak dalej, nie? No, no teraz to już jakoś leci. E, a temat, który chciałem poruszyć, nie wiem, czy nie mówiłem o czymś bardzo podobnym, ale, um, Ogólnie polecam wam zrobić coś, co, em, że tak powiem, poszedłem sobie na boisko, co nie? I e, wiedziałem, że bardzo lubię grać w piłkę, ale tak trochę zmęczony byłem, co nie? Ale przekonałem się, żeby iść i wcale tego nie żałuję. I dokładnie to samo polecam wam zrobić. Lewitujący liść. Nie będzie go widać, dobra. E, dokładnie to samo polecam wam zrobić, jeżeli e, na przykład ostatnio też nagrałem e, vloga z tej ścianki wspinaczkowej, w sensie wstawiłem filmik ze ścianki wspinaczkowej, to jeżeli tak macie taką, takie uczucie, abym, so, abym sobie poszedł, ale, ale w sumie to się trochę boję, nie, nie mam z kim iść, to zróbcie wszystko, żeby iść, naprawdę. Z perspektywy czasu będziecie żałować, że nie poszliście, co nie? Albo tak samo, nie wiem, macie ochotę iść na wrotki. Też, też w sumie daw-, dawno nie byłem na wrotkach. I tak, ale nie mam w sumie z kim iść, a samemu to nie pójdę. Czemu samemu nie pójdziesz? Podaj mi powód, czemu nie pójdziesz sa, sa, samemu. Ja poszedłem sam na boisko, bo no miałem i, i z ziomkami, ale trochę się, im się plany wykruszyły, wi- wiadomo, każdy ma tam swoje życie. E, I poszedłem sam. I czy coś się stało, że grałem sam? No nie. Także sięgajcie po to, a, co chcecie. No wiadomo, no też są rzeczy, do których potrzeba drugiej osoby i tak dalej. E, jednak fajnie się coś robi z kimś często niż e, samemu. Ale e, polecam wam właśnie zrobić jedną z rzeczy, którą zawsze chcieliście zrobić, ale trochę nie macie na to czasu, trochę coś tam. No, wymówki, wymówki. Bo bądźmy ze sobą szczerzy. Bądźmy ze, ze sobą szczerzy. No tak samo ja tak trochę miałem z tymi vlogami. Trochę mi to chodziło wcześniej po głowie, żebym w sumie chciał nagrywać takie vlogi i tak dalej. No ale zawsze coś, nie? Zawsze coś. A prawda jest taka, że wyjdę sobie do lasu, e, nagram coś takiego, no, wyjdę do, do lasu jak prezes lasu. Pff. <laughs> No dobra, bo off top. Wyjdę sobie do lasu, nagram właśnie takiego vloga, zmontuję go, e, pogadam sobie o dupie Marynie i kurczę, są ludzie, którym się to podoba, także jeszcze raz dziękuję, że jesteście. No i wiecie, ten czas tak naprawdę mógłbym powiedzieć, że nie mam czasu, ale no spędza się tyle czasu w social mediach i tak dalej, nie? Także zamiast, nie wiem, siedzieć dziesięć minut na TikToku albo na Instagramie oglądając rolki, wychodzę i nagrywam sobie takiego vloga. I wam też polecam coś, coś takiego zrobić. E, nie wiem, właśnie przejść się na boisko, przejść się na basen. Też w sumie byłem jakiś czas temu na basenie, ale nie, nie aż tak jakoś nie, nie, niedawno temu. Na pewno przy tym, jak nagrywałem vlogi, to wtedy o, ostatni raz byłem. Taki vlog z basenu Spoko, tylko nagrywanie mogło, mogłoby być trochę ciężkie. No ale to już będę. Dajcie znać, dajcie znać, jaką aktywność byście, byście chcieli zobaczyć w tym vlogu. Zobaczycie mnie e, na siłowni, na boisku. Mm, no i e, pozowanie. No i pozowanie. A teraz w sumie mogę trochę przybierać na wadze, bo zaczynam taką lekką masę. Nie jestem jakoś bardzo docięty, ale nie, nie zależy mi, mi aż tak na tym do, docięciu. Wolę być, że tak powiem, większy i, si- i silniejszy niż jakimś tam, niż po prostu, żeby było mi widać każdą żyłę na brzuchu, co nie? No. Także, także taki jest mój cel. Eee, taki jest mój cel. O, dzisiaj rano jeszcze, no w sumie też to taki off-top mogę powiedzieć. Eee, praca przy drzewie. Lubię, odpręża mnie to trochę, mówię, trochę, trochę ten, będąc szczerym. Eee, no i właśnie, zauważyłem, że e, spoko jest, to jest też w sumie taki rzecz, rzecz, która e, już ją zauważyłem jakiś czas temu, że dużo ludzi robi. Jak ktoś ma na przykład hobby, na, na przykład, o ja mam pracę siedzącą, co nie? No to jakbym jeszcze miał hobby tylko siedzące, no to szczerze, znaczy wiadomo, to hobby by mi się podobało, nie? Ale brak takiego rozruszania się chociaż trochę, no to jest moim zdaniem słabe, co nie? A tak to siłownia, tutaj jakiś spacer, no jakaś ogólnie taka aktywność, żeby nie siedzieć, co nie? Na, na, na miejscu. Wiadomo, jest tam też gdzieś czas na te gry komputerowe, ale jednak nie jest to, że tak powiem, moja główna oś hobby, co nie? A z drugiej strony, no jakbym kiedyś pracowałem na budowie, jakbym dalej pracował na budowie, a potem jeszcze chodził na siłownię i robił ileś tam sportów, no prawdopodobnie bym się zajechał, co nie? Fizycznie. E, to wtedy po prostu zajmowałem się czymś, że tak powiem, przy, przy czym mogę siedzieć, co nie? I to też jest taki spoko balans, uważam. To też jest taki, taki spoko balans, uważam. No ja, ja też mieszkam w domu, także jednak gdzieś te obowiązki e, są, że tak powiem, cały czas do, cały czas do roboty. O, tu jest bardzo ładne ujęcie. No może nie takie ładne na tej przedniej kamerce, ona, ona nie jest taka dobra. E, no ale to takie moje właśnie podzielenie się, podzielenie się tym, co, co u mnie ostatnio. Jak w ogóle możecie zauważyć, bluza z ThinkPada z Lenovo. Też mam ThinkPada jako, jako mój laptop na, na studia, także jest combo. No. Czy ja mogę obrócić tu kamerę? Mm, nie mogę.
No ale te, no, te liście są już takie naprawdę, że, że już taka, że już taka jesień. No. Dobra, także to by było na tyle, co wam chciałem powiedzieć. Tutaj jeszcze będziecie mieli mm, wstawki. Nie wiem, w jakiej kolejności to wstawię. Zobaczę, jak wrócę do domu, to to zmontuję. E, z piłki nożnej, z siłowni i z pozowania. Dzięki wielkie za e, oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić lajka, komentarz, suba, cokolwiek. Będę wam bardzo wdzięczny. Dzięki wielkie, miłej niedzieli i trzymajcie się do następnego. Siema.